Witajcie, witajcie. Na początku wybaczcie, ale znowu zapomniałem słuchawek, ale myślę, że nie będzie aż tak źle. Dzisiaj chciałbym jak gdyby zwrócić się dla osób, którzy niekoniecznie rozumieją chociażby moje zawsze pożegnanie, kiedy mówię i życzę, byście pozostali w łasce Pana Jezusa Chrystusa. A więc czym jest ta łaska dla tych, którzy nie wiedzą? Chciałbym dzisiaj to króciutko wyjaśnić. Oczywiście to znowu można przytoczyć szereg wersetów, by temat na nim oprzeć, ale nie zrobię tego, też jest to rzecz znajoma, możecie sobie sami głębiej to sprawdzić, ale ja bym chciał kilka słów dzisiaj powiedzieć od siebie. <clears throat> Na początku, czym w ogóle jest łaska? Porównamy, a czym jest prawo, bo to też możesz usłyszeć i nie do końca zrozumieć, jeżeli nie masz wiedzy biblijnej, a więc te kwestie chciałbym dzisiaj przybliżyć. W początku chciałbym odczytać jednak, jak zawsze, werset biblijny. 2 Koryntian, 5 rozdział, a 21 werset. Co daje nam łaska? Zanim wytłumaczę, czym ona w ogóle jest. Otóż czytamy tam, On dla nas rzucił winę, czyli Bóg, jako On dla nas rzucił winę na tego, który nie popełnił żadnego grzechu, czyli Jezusa Chrystusa, prawda? Abyśmy, i teraz ważne, w Nim osiągnęli sprawiedliwość Bożą. Prawda? A więc parafrazując te słowa, my stajemy się sprawiedliwością Bożą w Jezusie Chrystusie. Wiesz, co to oznacza? Oznacza to, że w oczach Bożych jesteś sprawiedliwy. No to piękne słowa i rzeczywiście głębokie, bo sprawiedliwość, możesz powiedzieć, trzeba sobie na to zasłużyć. Ale jak sobie masz zasłużyć na coś, czego nie potrafisz zrobić, bo jesteś przecież grzesznikiem. Jakikolwiek najmniejszy grzech czyni cię już niesprawiedliwym. Prawda? Jezus był sprawiedliwy, był bezgrzeszny, nie popełnił ani jednego grzechu. Ale my jakiś grzech, choćby najmniejszy, w życiu uczynimy i uczynimy ich wiele. Ale czytamy tutaj, że w Jezusie Chrystusie stajemy się sprawiedliwością Bożą. No i właśnie, jak to jest? I tutaj kłania się właśnie łaska i terminologia łaski w odróżnieniu do prawa. A więc teraz czym jest łaska, czym jest prawo? <clears throat> Krótko mówiąc, łaska Jest to dar Boży. Łaska wiąże się z tym, że przyszedł tutaj Jezus Chrystus i za nas umarł na krzyżu. I właśnie śmierć Chrystusa zapewniła nam uwolnienie od grzechu. Czyli inaczej mówiąc, Jezus był bezgrzeszny. Umierając za nas, spowodował coś takiego, że tak jakby każdy z nas umarł, bo karą za grzech jest śmierć. Następstwem grzechu Adamowego jest śmierć. Dlatego byliśmy w beznadziejnej sytuacji. Chrystus, gdy tutaj przyszedł za nas, umarł, wziął na swoje barki nasze wszystkie grzechy. I zamiast każdy z nas po kolei umierać z powodu naszych grzechów, Jezus Chrystus za nas umarł raz na zawsze, umywając nas z winy za grzech, a więc my już nie musimy umrzeć za grzech. Nie chodzi tu o to, że na przykład nie umrzesz dzisiaj z powodu jakiejś choroby albo starości. Chodzi tutaj o widoki po śmierci, że możesz żyć wiecznie i być zmartwychwzbudzony po śmierci. Takiej nadziei nie było, dlatego że byliśmy grzesznikami i za tą karą jest śmierć, ale Chrystus, tak powiedziałem, umierając, oczyścił nas z winy krwi. I to jest właśnie łaska, gdyż jest to coś za darmo. Jezus umarł za wszystkich ludzi, dlatego ty nic nie możesz zrobić jakimiś uczynkami, by powiedzieć, że ja zasługuję teraz na zbawienie przez moje dobre uczynki. Nie, nie zasługujesz, dlatego że w jakikolwiek kontekście i sposób zgrzeszyłeś i wciąż grzeszysz, bo jesteś tylko ciałem. Dlatego nie możesz powiedzieć, umierając na przykład, że tak, ja wiem, że będę miał życie wieczne, że mnie Bóg z martwych zbudzi. Wciąż będziesz grzesznikiem, ale przez tą ofiarę Jezusa, przez Jego łaskę, przez ten dar Boży, dar, czyli prezent, bez względu na to, co ty zrobiłeś, ty otrzymujesz życie wieczne i sprawiedliwość w Jezusie Chrystusie. Jak to jest przeciwne prawu i o jakie prawo chodzi? A więc łaska jest przeciwna prawu zapisanemu w Biblii, bo tam, gdzie nie ma prawa, nie ma występku. O tym też mówi Biblia. A więc prawo było dane Mojżeszowi, mówimy tu o prawie mojżeszowym, ale było to prawo Boże. Ono zostało dane po to, by jak gdyby pokazać, czym jest wykroczenie. A więc od tego momentu grzech jak gdyby w cudzysłowie zaczął się liczyć, tak? Czyli jeżeli ja napiszę, że jak cudzołożysz, kradniesz, jak 10 przykazań i inne rzeczy, no to zginiesz. I prawo właśnie mojżeszowe opierało się na uczynkach, przeciwnie do łaski.
Właśnie to prawo mówiło o tym, że ty sobie musisz zasłużyć, czyli masz prawo, musisz je wypełnić, będziesz posłuszny, dostaniesz to i tamto. Prawda? Więc to prawo opierało się na uczynkach, jednakże prawo łaski, gdyż te prawo mojżeszowe prowadziło tylko do Chrystusa. Było naszym jak gdyby wychowawcą, jak Biblia mówi, prowadzącym do Chrystusa. A więc Chrystus, jak czytamy też w Biblii, przybił prawo do krzyża. A więc od tamtego momentu my już nie podlegamy prawu mojżeszowemu, ale podlegamy, można powiedzieć, nowemu przymierzu, nowemu prawu, prawu Chrystusa, albo jak gdyby prawu łaski, o którym powiedziałem na początku. A więc krótko mówiąc, łaska jest czymś darmowym dla nas. Żeby przyjąć łaskę, musimy uznać Jezusa Chrystusa, przyjąć Go do naszego serca, uznać Jego ofiarę na krzyżu i dlaczego On to zrobił. I teraz z miłości Mu służyć. A więc łaskę dostajemy za darmo, bez naszych uczynków, ale też jak gdyby rozciągnę tą sprawę, a prawo mojżeszowe dawało coś z uczynków. A więc to jest tutaj ta różnica. <clears throat> No ale właśnie ktoś teraz zapyta i powie, że no to no fajnie, prawo łaski jest super, ale to jest tak jak gdyby licencja do grzeszenia, prawda? Bo ci mówi, skoro nie za uczynki, no to mogę grzeszyć. Jeśli to jest za darmo, łaska, zbawienie, no to nie zależy to od moich uczynków, to mogę robić, co mi się podoba. Otóż nie jest to prawdą. Jak ktoś mówi, że łaska jest licencją do grzechu, to jest w ogromnym błędzie. Ale również ci, którzy mówią, opierają się cały czas na prawie uczynków, zapominają o tym, że oni całe życie i tak grzeszą, tak? Ci, którzy są pod prawem prawa, i tak całe życie grzeszą, a więc nie potrzebują licencji łaski do tego, by grzeszyć, prawda? Wciąż grzeszą, więc zapominają o tym, co również Biblia mówi, że przez jedno uchybienie prawa, czyli za jeden grzech, jesteś winien całego prawa. A więc nikt nie jest w stanie wypełnić tego prawa dzisiaj, a kiedyś, żeby te grzechy przed Chrystusem były zmazane, składało się ofiary zwierząt, które miały tymczasowo zmywać winę za grzech, ale te ofiary prowadziły do doskonałej ofiary, ofiary Jezusa Chrystusa. Dlatego, tak jak powiedziałem, grzech absolutnie, czy łaska nie jest dla nas licencją do grzeszenia. Ci jednakże, którzy upierają się przy cały czas prawie uczynków, nie ufają faktowi, że łaska uwalnia nas od grzechu, a nie daje nam licencję do grzechu. Dlaczego tak jest? Otóż jest tak dlatego, Że z łaską przyjmujesz również, musisz odnowić się, przyjąć Chrystusa, a więc ma miejsce odrodzenie się w Duchu Świętym. No i teraz, żebyś to zrozumiał, dzięki temu Duchowi Świętemu wydajesz Jego owoce, czyli wydajesz pewne uczynki. Na przykład w Biblii czytasz, że owocem Ducha jest miłość, radość, pokój, wstrzemięźliwość, szereg innych rzeczy, które w cudzysłowie są święte, które są dobre, które są zbożne. Jest to przeciwieństwem owoców ciała, które jest na przykład rozpusta, cudzołóstwo, bałwochwalstwo, upijanie się i tak dalej. To są uczynki ciała. A więc ty, dostając Ducha Świętego, wydajesz Jego owoce, no i czynisz dobre uczynki. Czyli tak jak gdyby pokrywasz i tak to, co było w prawie. Ale znowu te uczynki nie wychodzą z ciebie, bo są one owocem Ducha Świętego. Czyli ty nie możesz sobie powiedzieć, że ja czynię dobrze, że ja za te uczynki zasługuję teraz na życie wieczne. Nie, dlatego że te uczynki były tylko z Boga, owocem Jego Ducha Świętego. A więc ty niczym sobie nie zasłużysz, postępując jak gdyby pobożnie, nie zasługujesz sobie na to, by być zbawionym. Jest to znowu wszystko z Boga. A więc Bóg nie tylko dał nam swoją łaskę za darmo, zbawienie poprzez Jezusa Chrystusa, ale też, jak Biblia mówi, przygotował dla nas dobre uczynki właśnie poprzez owoce Ducha. Coś przerwało, myślę, że jestem z powrotem. I tym Duchem Świętym, jak się kierujemy, wydajemy zbożne owoce, ale te owoce, te postępki są z Boga, a nie są naszą zasługą. Taka jest różnica. A więc każdy, kto jest pod łaską Chrystusa, nie grzeszy, nie może grzeszyć. Oczywiście to też już wspomniałem, nie znaczy to, że ty już nigdy do końca życia nie zgrzeszysz, bo wciąż jesteśmy w ciele i będziemy grzeszyć, ale chodzi tutaj o jakieś trwanie w grzechu, świadome folgowanie sobie i używanie grzechu, gdyż to tylko świadczy, że nie przyjąłeś tej łaski, nie przyjąłeś Ducha Świętego, nie jesteś nim odrodzony. A więc tak mniej więcej ta sytuacja wygląda. Ci jednak, którzy pozostają wciąż pod przymierzem prawa, uważają, że to ich własne uczynki i zasługi wybawią ich i dają im życie wieczne. A więc jak gdyby przyjmują Chrystusa, Jego ofiarę, ale jeszcze mówią, że nasze uczynki są potrzebne. No nie jest taka prawda, bo możesz służyć albo jednemu prawu, albo drugiemu. Jest to tak jak Nowy i Stary Testament. Spisany Testament może być tylko jeden, a więc podlegasz jednemu testamentowi albo drugiemu. Jeżeli jeden został już usunięty i spisany drugi, i nawet umarła ta osoba, której dotyczył ten testament, no to wtedy to nowe prawo wchodzi w moc i jest prawomocne. To stare zostaje po prostu usunięte. A więc nie możesz służyć i korzystać zarówno z łaski darmowego zbawienia przez krew Jezusa Chrystusa i plus jeszcze twoje uczynki. Nie można i jest to niemożliwe. Nasze uczynki jednak są jak gdyby rezultatem, tak jak powiedziałem, działania Ducha Świętego na nasze wnętrze. I to jest tak, widzisz, prawo, dlaczego ta łaska jest święta, jest doskonała, jest taka wielka dla nas. Dlatego, że prawo, widzisz, zawsze wykazywało i mówiło ci, że jesteś winny, bo uświadamiałeś sobie, że obojętnie jakbyś nie czynił, to i tak gdzieś zgrzeszysz. Nie ma takiej możliwości, dlatego że jesteśmy potomkami Adama i nasze ciało podlega grzechowi. Urodziliśmy się w grzechu i nie ma takiej możliwości, żebyśmy całe życie przeszli bez najmniejszego grzechu. A więc prawo mówiło i wskazywało, że jesteśmy winni. Nasz wróg, szatan, przeciwnicy tak samo mówią, jesteś winny. A więc gdy zdarzy nam się zgrzeszyć, czujemy się źle, to wiemy po prostu, przeciwnik się śmieje jak gdyby w oczy, że zobacz, ty jesteś niczego godzien, zostaw to, jesteś zbyt grzeszny, nie zasługujesz na nic dobrego. A więc prawo mówiło, jesteś winny, wróg mówi, jesteś winny, nasze ciało mówi, jesteś winny. Słuchajcie, pada jak nie wiem co. A nasze ciało mówi, jesteś winny, a więc każdy z nas upada w jakiś tam sposób, prowadzi swoje ciało, ono przypomina o swojej grzeszności od czasu do czasu. A więc prawo mówi, jesteś winny, wróg mówi, jesteś winny, nasze ciało mówi, jesteś winny, ale łaska, co nam mówi? Jesteś niewinny. Przeczytaliśmy na początku ten werset z Koryntian, że jesteśmy w Chrystusie sprawiedliwością Bożą. Czy zdajesz sobie z tego sprawę, że w oczach Bożych, jeżeli przyjąłeś Chrystusa, przyjąłeś łaskę, pomimo swojej grzeszności, jesteś sprawiedliwością Bożą, gdyż Bóg patrzy na ciebie przez pryzmat Chrystusa. On nie widzi twoich grzechów, dlatego że one zostały przybite do krzyża z Jezusem Chrystusem. A więc Bóg nie może cię jeszcze raz za to samo karać, gdyż Chrystus umarł za nasze przeszłe, teraźniejsze i przyszłe grzechy. Zgadzasz się z tym? Prawda? Dlatego my, będąc, ale tylko i wyłącznie będąc w Jezusie Chrystusie, Możemy być sprawiedliwością Bożą, że Bóg patrzy na nas jako na osoby sprawiedliwe. Dlaczego tak jest? Dlatego, że tak mówi Biblia, dlatego, że tak mówi Bóg Ojciec, dlatego, że tak mówi nam Jego Syn Jezus Chrystus. Jest to darmowa, niezasłużona łaska. Musimy ją przyjąć wraz z Jezusem Chrystusem i z Duchem Świętym, który przemienia nasze wnętrze i nasze życie. Co można jeszcze powiedzieć, jakbym Ci to wytłumaczył, jak to jest z Jezusem Chrystusem i to, że On umarł, a pokrywa to nasze grzechy każdego z nas, jak to właściwie jest, że my już nie musimy walczyć, biec i tak dalej. A więc podam Ci taki przykład, może znasz biblijny przykład Dawida i Goliata. Otóż tam był taki przykład, historia, że wojsko filistyńskie wystąpiło przeciwko wojsku izraelskiemu. No i wyobraź sobie dwie wielkie armie naprzeciw siebie, Filistyni i Izraelici. No i teraz wychodzi z szeregów filistyńskich taki olbrzym, który nazywał się Goliat. Bardzo, no olbrzym, po prostu wysoki, bardzo potężny wojownik. No i wielu Izraelitów, widząc go w ogóle w panice, zaczyna uciekać. I on się śmieje, ten Goliat, mówi, wiecie co, pewny siebie. Mówi, to nie będziemy wszyscy walczyć, ale dajcie mi swojego najlepszego wojownika. I jeżeli ten wojownik mnie pokona, no to wy wygraliście. Naród izraelski wygra tą całą bitwę. Był pewien siebie, olbrzym, wiadomo, wszystkich by zmiótł, nie tylko jedną osobę. No i co robić? Okazuje się, przychodzi młody, w porównaniu do Goliata mały Dawid. I okazuje się, że Dawid zabija Goliata procą. A więc ma kamień w procy, bardzo zmyślnej procy, wyrzuca ten kamień, ona wbija się w czoło Goliata i ten pada martwy. Czy ktokolwiek z całej, i tak wygrywa cały Izrael, ale czy ktokolwiek z Izraela, z tej całej armii miał jakiś udział w zwycięstwie tej walki? Nie. Absolutnie nie. A więc tylko Dawid, jedna osoba, przysłużyła się do zwycięstwa całej armii. Zgadzasz się z tym? Do zwycięstwa całego Izraela. Tak samo ma się rzecz z Jezusem Chrystusem. Tylko umarł za nas Jezus Chrystus, ale my wszyscy jesteśmy zwycięzcami, rozumiesz? Skoro Jezus był sprawiedliwy sprawiedliwością, tą samą sprawiedliwość mamy w Jezusie Chrystusie. Jesteśmy poza grzechem, jesteśmy usprawiedliwieni. Taka jest zasada. To tak krótko, jeżeli macie pytania, myślę, że jeszcze rozszerzę ten temat, chociaż on się przewija w moich live'ach, ale próbuję jak gdyby przybliżyć osobom, które Z prawem i z łaską jak gdyby spotykają się pierwszy raz. Słuchajcie, leje, leje, będę musiał tu trochę poczekać. Mam nadzieję, że u was jest słonecznie. No życzę wam, słuchajcie, wszystkiego dobrego. No i jak zawsze teraz zrozumiecie, dlaczego to mówię. Pozostańcie w łasce Pana naszego Jezusa Chrystusa.